Cześć, witajcie serdecznie. Witam w Overwatchu na PC-cie, na PTR-ach, czyli na serwerach testowych właśnie pojawiła się nowa mapa oraz nowy tryb gry z niską grawitacją. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. No to witam was serdecznie na Księżycu. Zaczynamy mecz. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Jaka piękna ziemia. Jaki fajny księżyc. Teleskop, przez który Winston oglądał Ziemię.
Dajcie się zabić.
Naprawdę bardzo fajny klimat tutaj jest. O, tutaj jeszcze stare zdjęcia, czy tam nagrania z kamer.
Atak rozpocznie się za 30 sekund.
Robot sprzątający Roomba. Fajnie, że jest normalna grawitacja, bo jak później w tym filmie zobaczycie moją grę z trybu niskiej grawitacji, no to zdradzę wam, że mi nie przypadła do gustu. Także cieszę się, że tu na Księżycu jest zwykła grawitacja, a wszystko fajnie wygląda.
5, 4, 3,
No nic, zaczynamy. Nie skupiajcie się zbytnio na moich umiejętnościach, no bo na PC w Overwatcha to, jak wiecie, nie gram, a bardziej obejrzyjcie sobie mapę ze mną.
rozpoczyna się.
A być może jeszcze przy okazji, psim swędem tak zwanym, uda nam się to wygrać. No co za cwaniak. Kurde no, trafiłem go helixem i dziad jeszcze przeżył. Aj, cholera. Przechojrakowałem teraz. <clears throat>
Nie jestem już młodzieniaszkiem.
Dobra, nasza diwa na punkcie. <clears throat> Biegnijmy szybko jej pomóc. Cholera. Aj, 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 aj. <clears throat> Dlaczego nikogo nie było, żeby dobić tego wieprza? Czekajcie, może się tu przesunę trochę jeszcze.
Wojna toczy się dalej.
Bo wam zasłaniam. Dobra. Reaper zabił ultem Reapera. Dobra robota, Reaper. Już też prawie mamy ulta. Dobra.
Pole wyłączone.
Trochę może bez sensu dałem. Tutaj ścianka wspinaczkowa Winstona i oponki.
Cel A zdobyty. Rozpocznij atak na cel B.
A, padł. Elegancko.
Potrzebuje ktoś leczenia?
Jeszcze mi się trochę mylą klawisze. R z E, Q. Strasznie to wszystko skomplikowane. Dobra.
Czas się podleczyć.
Gdzie ta diwa? Uciekła.
Widzę was.
Nie, elegancko. A, ale mnie wyjął. A, Mei, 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 Mei. No dobra. <laughs> To już nie było szans, ale i tak nie najgorzej. No gra jest super, no i nawet, czy w cudzysłowie nawet, bo wiem, że dla niektórych to nie do pomyślenia, ale nawet na PC gra się super.
Już młodzieniaszkiem.
Ale spieprzyłem teraz.
Chodźcie po pierwszą pomoc. Musisz się nauczyć koncentracji.
Dobra. Trochę się zasłoniliśmy tym ludzkiem. No i gdzie ktoś jest? Nikogo nie ma. Sam Mei nie zabije przecież. <clears throat> Fuck.
Nie jestem już młodzieniaszkiem.
Nie jestem już młodzieniaszkiem.
Chodźcie się podleczyć.
Dobra, elegancko. Włazić na punkt. Już chyba wszyscy wyczyszczeni.
Zabezpieczam cel.
Uwielbiam zapach amunicji.
Uuu. <laughs> No dobra. To tak wygląda mapa horyzont, nowy horyzont na Księżycu. Mam nadzieję, że wam się podoba i mam nadzieję, że ten meczyk wam się podobał.
Najlepsze zagranie meczu.
No, nie jest źle. Chociaż wiem, że to PTR-y, nie rankedy, takie tam.
Widzę was. Uwielbiam zapach amunicji.
To zobaczcie, jak wygląda tryb niskiej grawitacji w Overwatchu. Dość zwariowana sprawa, gram pierwszy raz, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no ale sami zobaczcie. Lecę.
Witaj.
Lecę. I nie lecę. Ale niesamowite. Ciekawe, jak Fara lata wysoko.
Wracam do walki.
No, nie da się tu dolecieć. Latający lucek.
Chodźcie tutaj, wyleczcie się.
Cholera. Jeszcze nikogo nie zabiłem. Trzeba dużo skakać. Trochę wariactwa, nie wiem, czy to ma sens.
Jestem trudny do zabicia.
Aj, kurczę. Dobra, trzeba wziąć chyba jakiegoś...
Gram, żeby wygrać!
Ciekawe, jak będzie D.Va teraz latać.
Startuję!
Ekstra.
Widzę was.
O matko.
Cześć.
Oszukiści!
Dobra, teraz wchodzimy, kurde.
Opuszczam mecha!
No, wyrzucenie D.Vy z mecha też jest niezłe.
W pełni sprawna.
Chciałem apteczkę i ją przeskoczyłem.
No to gramy!
Kurde. No i się znowu wybronili, bez sensu. No ale tutaj na PTR-ze to nikt nie gra na poważnie, także spoko. Ja sobie zobaczę jeszcze, jak Lucek się zachowuje. Moja ulubiona postać. Uuu. Nieźle.
Szybciej, szybciej! Zajmuję cel. Czujecie te basy?
Zwariowane trochę.
Chodźcie po pierwszą pomoc.
Podaję leczenie!
Zostało 60 sekund.
Teraz słychać? Zjeżdża!
Zwariowane.
Więcej czadu! Gdzie mi tu? Szybciej!
No Lucio to naprawdę lata już.
Zjeżdża! Gdzie mi tu?
No, dawać, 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 ekipo. Śmichy, chichy, ale zawsze chcemy wygrać. Wiadomo. Aj, aj, aj. No i nas pocięli na koniec, no. Szkoda. No ale tak wygląda latający Lucio i latający tryb.
Porażka.
No dobrze, to tak właśnie wygląda mapa Nowy Horyzont na Księżycu, nowa mapa w Overwatchu. Dla mnie mapa jest bardzo fajna, no genialna po prostu. Co do trybu niskiej grawitacji, to tak jak już mówiłem podczas filmu, nie przypadł mi do gustu. Moim zdaniem to jest za bardzo odjechany, no może jako jakieś relaksacyjna jedna gra na 1000 to można sobie to zagrać, ale jakoś nie czuję klimatu aż tak zmienionej gry, zwłaszcza że ta grawitacja jest mniejsza na wszystkich mapach, jakoś nie łączy się ani fabularnie, ani no jakoś mi to nie pasuje do Overwatcha. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że moja gra w Overwatcha na PC Wam się podobała. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę i subskrybować mój kanał. Dzięki, że mnie oglądaliście i do zobaczenia. Aha, PS. Mam skrzynkę do otwarcia, to czemu by jej nie otworzyć? To PTR-y, więc zupełnie nie ma znaczenia, ale może... No niestety nie. Na razie.